piętnaście. Ashley Ortega i jej przyjaciel Corey kręcą film o tym, jak bawić się planszą Ouija. Ashley twierdzi, że miała wcześniej złe doświadczenia z planszą i jest niechętna do ponownej próby. Ciekawość bierze nad nią górę i zaczynają zadawać pytania. Po pewnym czasie wydaje im się, że komunikują się z duchem osiemdziesięcioletniego mężczyzny, który odmawia udzielenia wielu informacji. Wygląda na to, że wybiera litery losowo lub w ogóle nie odpowiada. Ale Ashley wie, że coś jest blisko i zaczyna się trząść. Następnie poprawnie podaje wiek Ashley i mówi, że ją obserwuje. Kontynuują pytania o więcej informacji i otrzymują kilka przewidywań na temat przyszłości Ashley. Nie można zweryfikować, czy te przewidywania się spełnią, czy nie. Jednak dzieje się to krótko przed zakończeniem sesji. Daj mi znać, czy coś podobnego przytrafiło się twojemu nosowi podczas zabawy z tablicą Ouija. czternaście. Nieumarły pojawia się w tym transmisji na żywo opublikowanej na TikToku przez Lukmana i Jaya. Dwóch facetów rozmawia do kamery, kiedy za ich plecami coś tajemniczego przerywa ich transmisję na żywo. Zakapturzona postać za młodym mężczyzną ma ciemną twarz i coś na głowie. Chłopiec na moment przesuwa się przed nią, blokując tajemniczą istotę z widoku. Następnie rusza ponownie do przodu, a postać zniknęła. Co to jest za rzecz? To prawie wygląda jak statua Matki Boskiej. Ale z drugiej strony, gdzie to zniknęło? Chyba zostaliśmy z większą ilością pytań niż odpowiedziami po tym filmie. trzynaście. Co byś zrobił, gdybyś jechał za karetką i zobaczył to w tylnej szybie? Ten przerażający upiór został uchwycony na kamerę przez pojazd jadący za karetką. Oprócz ducha w tylnej części karetki wydaje się być dwóch ludzkich pasażerów, prawdopodobnie ratowników medycznych, na których skupia się kamera. Przerażające rysy twarzy ducha pojawiają się na chwilę, zanim osoba filmująca traci kontrolę nad kamerą, prawdopodobnie przerażona tym, co właśnie zobaczyła. Co byś zrobił, gdybyś zobaczył to w tyle karetki? Najbezpieczniej będzie się wycofać. dwanaście. YouTuber o nazwie Spunk Flunk nagrał ten filmik z niewinnym zamiarem poproszenia ludzi o obserwowanie go na Google plus. Nie zdawał sobie sprawy z paranormalnego momentu, który przypadkowo uchwycił podczas kręcenia filmu. Jeśli spojrzysz na lalkę na łóżku w dwudziestym dziewiątym sekundzie, wyraźnie zobaczysz, że lalka porusza ręką na bok, a potem z powrotem w dół.
Kliknij dodaj do kręgów, a potem po prostu kliknij obserwuj. To byłoby wspaniałe. Zajmie to tylko kilka sekund i pozwoli mi zdobyć tysiąc obserwujących.
Opadająca ręka lalki sugeruje, że wideo nie powstało przy użyciu sznurka. Ponadto większość jego ostatnich filmów nie ma nic wspólnego z paranormalnymi zjawiskami. Co twoim zdaniem spowodowało ten dziwaczny moment? jedenaście. Film z kamery samochodowej, rzekomo zrobiony niedaleko Hanoi w Wietnamie, opublikowano na Facebooku, skąd trafił do lokalnych wiadomości. Na filmie samochód zatrzymuje się przed postacią ubraną całą na biało, stojącą na środku drogi. Kierowcy są dość zaniepokojeni, że ta osoba stoi na środku zupełnie ciemnej drogi, samotnie, oprócz jednej latarni ulicznej nad nią. Nie pytają tej osoby o nic, zamiast tego szybko odjeżdżają. Chociaż wielu internautów uważało, że to jakiś rodzaj ducha, agencje informacyjne stwierdziły, że była to kobieta, która nie jest psychicznie zdrowa i możliwe, że próbowała odebrać sobie życie. Miejmy nadzieję, że otrzymała potrzebną pomoc, zanim było za późno. Ten człowiek wpada w panikę i ma ku temu powody. Przerażające nagranie Hale'a opublikowane na Videolari w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku sprawi, że będziesz na krawędzi. Chociaż do tego klipu nie ma kontekstu, mężczyzna jest sam w pokoju i jest bardzo przestraszony. Czego nie jesteśmy jeszcze pewni. Dopóki po kolejnym przerażeniu mężczyzna obraca się wokół matowego panelu okiennego i jest ktoś za nim. Do kogo należy ta ręka? Przypuszczam, że to niewidzialny człowiek. Ten intruz może przechodzić przez ściany. Opublikowany na subreddit r slash ghostvideo straszna postać została uchwycona na nagraniu z monitoringu przyjaciela redditora A-Loop. Około pierwszej w nocy film pokazuje ciemne i puste podwórko. Na początku nic nie wydaje się niezwykłe, ale zwróć uwagę na tylne drzwi. Po około trzydziestu sekundach widać bladą postać przechodzącą z lewej na prawą stronę. Możesz zobaczyć to zarysowane w ciemnym wejściu, ale jeśli przyjrzysz się uważnie, pojawia się ono kilka sekund wcześniej, wydając się półprzezroczyste, gdy przechodzi obok zewnętrznej ściany i skręca do drzwi, znikając w środku domu. Podczas gdy niektórzy w komentarzach uważają, że udało się uchwycić prawdziwego ducha, inni sugerują, że jest to połączenie intruza i zniekształcenia spowodowanego tanią kamerą z nocnym widzeniem. Szczerze mówiąc, obie opcje są przerażające. osiem.
Is My House Haunted? Pisze użytkownik o nazwie B B pięć cztery trzy dwa na subreddit o nawiedzonych domach. Ten paranormalny film z ich miejsca został uchwycony na kamerze dzwonka sąsiada z naprzeciwka, który później pokazał jej go z troski. Na pierwszy rzut oka nie wygląda to na wiele, ale w tym filmie dzieje się wiele przerażających rzeczy, których możesz nie zauważyć. Ale najpierw zacznijmy od podstaw. Osoba, która zamieściła post na Reddit, twierdzi, że jej dom był całkowicie ciemny, kiedy te tajemnicze, niewyjaśnione światła zaczęły migać wokół drzwi. Telewizor w salonie nie był włączony, mówi, a nawet gdyby był włączony, jest skierowany w przeciwną stronę pod kątem, który w ogóle nie stworzyłby tego efektu. To od ciebie zależy, czy jej uwierzysz. Ja wierzę, ponieważ błyski wydają się zbyt jasne dla telewizora i czasami zajmują całe okno. Nikt by nie oglądał telewizora o takim jasnym ekranie, ponieważ niewątpliwie ból by towarzyszył przy tak długim patrzeniu. A po dwudziestu pięciu sekundach przerażające światło staje się jeszcze jaśniejsze i nie ustępuje aż do końca filmu. B B pięć cztery trzy dwa później stwierdził, że nie ma podstaw, by sądzić, iż dom jest nawiedzony, lecz nadal nie potrafi wyjaśnić, co to było, jeśli nie duch. Dodaje, że to samo przytrafiło jej się lata temu. Ten sam sąsiad pokazywał jej i jej mężowi światła w ich drzwiach i nikt nie mógł tego wtedy też rozgryźć. Zgadzam się, że sprawdzenie instalacji elektrycznej w tym pokoju to dobry pomysł, jak ktoś zasugerował. Ale poza tym wszyscy inni mówią, że to jest super dziwne i nawet ona musi przyznać, że jest przestraszona. Jest jeszcze jedna dziwna rzecz, o której nawet nie zamierzałem wspominać, ale ona też to zobaczyła. Czarna postać w drzwiach. Można go zobaczyć, kiedy światła zgasną, ale najbardziej widoczny jest prawdopodobnie po czterech sekundach. Zrobiłem zdjęcie i przybliżyłem. Oto on bez żadnych specjalnych efektów. Cienista postać spogląda przez okno. Powiedz mi, czy ty też to widzisz? Powiedziałbym, że ten dom jest nawiedzony. Jeśli to nie mieszkaniec, siedem. Redditor Air Icer podejrzewa, że na strychu coś jest. Po usłyszeniu stukania w ścianę strychu spotykają się z tym z szałwią. A to jest to, co udało im się uchwycić. Co to był za dźwięk?
Zgodnie z Tytusem, że to brzmi jak metalowy huk sprężyny, ale to niekoniecznie wyklucza paranormalną obecność. Być może duchy po prostu skaczą w górę i w dół na łóżku. YouTuber o nazwie Nerdy Weasel eksploruje opuszczony dom w swojej okolicy z miernikiem duchów, aby zobaczyć, czy jest naprawdę tak nawiedzony, jak mówią ludzie. Pierwszy dowód na zjawiska paranormalne pojawia się, gdy wchodząc do starego budynku, miernik duchów sam się włącza. Gdy on i jego przyjaciel się rozglądają, paranormalne uczucie wypełnia ich strachem i niepewnością, po czym następuje przerażający moment.
Stary, nie halucynuję, tam jest ktoś. Nie halucynuję, tam był ktoś. Możesz nawet sprawdzić kamerę z powrotem.
Wierzy, że uchwycił ducha na kamerze, mimo że nie udało się tego zarejestrować. Nadal ufa temu nagraniu, ponieważ miernik duchów zaczyna pikać, gdy tylko wspomina o zobaczeniu przerażającej postaci.
Nie halucynuję, tam był ktoś, naprawdę. Możesz sprawdzić nagranie z kamery.
A także w dwie minuty i trzydzieści sekund, jeśli przyjrzysz się uważnie, duchowa kula przemija obok drzwi, gdzie mówi, że jest postać. Przerażeni wdrapali się z powrotem przez okno, gdy duch spowodował upadek przedmiotu wewnątrz nawiedzonego domu. Biegną z powrotem na chodnik i śmieją się z paranormalnego spotkania przez płot, popełniając błąd, myśląc, że są bezpieczni.
Jesteśmy na nowej plaży Trip Winner.
Właśnie kiedy myśleli, że udało im się uciec, miernik duchów jest bombardowany paranormalną energią i wybucha jak nigdy dotąd. To nie jest też zakłócenie elektroniczne, bo sprzęt do zjawisk paranormalnych był dość cichy do tego przerażającego momentu. Idą szybko ulicą, próbując uciec przed duchem, ale zjawisk paranormalnych nie da się uniknąć. W końcu wydaje się, że zostawia ich w spokoju, aż do momentu, kiedy Nerdy Weasel czuje ponownie tajemniczą obecność, która ich ogarnia.
Było tak niezręcznie, kiedy byłem w tyle.
Najpierw mówi, że czuje się obserwowany przez zjawię, a potem włącza się miernik duchów. Gdyby było na odwrót, byłbym sceptyczny, ale ta sekwencja wydarzeń wydaje się, jakby naprawdę obrażali ducha, który będzie ich śledził przez długi czas. Wygląda na to, że eksploracja tego opuszczonego domu poszła dla nich najgorzej, jak to możliwe.
Co byś zrobił, gdybyś mieszkał w nawiedzonym domu? YouTuber Charles Loretta i The Mischief postanowili to sfilmować. Opublikował ten film w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku, pisząc: Mój dom jest naprawdę nawiedzony i nadal jestem tym przerażony. W filmie twierdzi, że zawsze słyszy dźwięki dochodzące z jego pokoju, nawet gdy tam nikogo nie ma. A będąc w swoim pokoju czuje dziwną obecność. Po ustawieniu kamery w nocy z włączonymi światłami odkrył coś dziwnego około dwie godziny od początku nagrania. Oto co znalazł. Wideo pokazuje ujęcie pokoju, nieco nieostrym, z komodą, czarnym futerałem na gitarę opartym o nią i drzwiami. Po chwili światło na komodzie zaczyna lekko się kołysać w tej i z powrotem. Coś spada z góry komody, a potem drzwi po lewej zamykają się, nie widać absolutnie nikogo. Wielu w komentarzach jest przerażonych tym dziwacznym klipem. Z B T S Nelly Thicums piszącym: wynieś się z tego domu, inni zgadzają się, że dawno by stamtąd uciekli. Co byś zrobił, gdyby to był twój dom? Cztery. Czy możesz uciec od tego ducha z pokoju zagadek? Zespół YouTube Ghost Club Paranormal i przyjaciele prowadzą śledztwo w oparciu o pokój zagadek w Los Angeles o nazwie The Basement, który doświadcza poważnej aktywności paranormalnej. Właśnie w momencie, gdy Jade przedstawia grupę, w oddali rozlega się głośny huk.
Co to było jeszcze raz?
Później zespół znajduje lalkę w środku pokoju, której wcześniej nikt tam nie widział. Słyszą hałas nad sobą.
Mam wrażenie, że jestem teraz w jakimś scenariuszu Scooby-Doo.
Tymczasem Kelsey Davis i jej zespół rejestrują elektroniczne głosy zmarłych na kamerze w następnym pokoju. Później zarówno Kelsey, jak i Jade widzą tę samą istotę.
Ja. Kiedy wyszliśmy, wydawało mi się, że widziałam kogoś uciekającego tyłem do nas. Przysięgam, myślałam, że widzę za drzwiami tył czyjejś nogi. Czy to było czarne jak cień?
Czy ktoś jest tutaj i bawi się nimi? Czy naprawdę jest coś paranormalnego w tym pokoju zagadek? Dzieje się w tym strasznym miejscu. Mam nadzieję, że uda im się stamtąd wydostać.
YouTuber o nazwie Grasshopper dwieście dwadzieścia dwa rejestruje wybuch zjawisk paranormalnych w swoim domu, kiedy wyjeżdża na krótkie wakacje. Nowy system kamer bezpieczeństwa, który miał monitorować jego gosposie, zamiast tego rejestruje najstraszniejsze momenty w jego życiu, które sprawiają, że wraca do domu wcześniej niż zwykle. Przerażająca lalka, uchwycona na filmie poruszająca się sama, to pierwszy z wielu takich obiektów. Konik polny dwieście dwadzieścia dwa myśli, że duch go porusza, ale ja myślę, że ktoś mógłby się ukrywać za rogiem z sznurkiem, więc nie nazwałbym tego solidnym dowodem na zjawiska paranormalne. Na dwóch minutach lalka wydaje się machać na powitanie, więc to jest dziwne. Chyba że to miejsce związania sznurka. Wtedy to jest fałszywe. Brakuje filmu z innego pokoju, który potwierdziłby, że jest tam pusto. Tak czy inaczej, ten ledwo zauważalny blask to odbicie od miejsca, w którym telewizor się włącza samodzielnie lub za pomocą pilota. Poduszka jest zrzucona z kanapy, a niedługo potem inny przedmiot sam się przewraca, oba z nich mogły być na sznurkach. Ale spojrzyj ponownie, jak porusza się butelka z wodą, a dokładniej jak ląduje. Na czterdziestej trzeciej sekundzie spadający obiekt wydaje się zahaczyć o nic, prawie jakby duch go przewrócił i złapał w powietrzu. Tymczasem w innym pokoju
Ależ skąd, moja sobota była bardzo przyjemna.
Na tym akcencie. Dziękuję.
i zamyka go z hukiem. Potem duch przesuwa więcej przedmiotów. Szafka, kubek, czerwone pudełko i inne przedmioty domowe poruszają się same. Ale jest jeden duży problem, coś co po prostu nie do końca się zgadza. Kąt kamery wygląda nieco inaczej niż wcześniej. Więc chyba że pokojówka dostosowała kamerę, myślę, że ten amatorski film o duchach może jednak nie być prawdziwy. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę wszystkie inne przerażające rzeczy latające dookoła, przesuwająca się kamera również jest w jej zasięgu. dwa. Opuszczony dom z tragiczną przeszłością, który stał się miejscem rytuałów dla tajnych grup, brzmi jak przepis na katastrofę. Opublikowane przez Steve'a Ronana we, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku na YouTube śledztwo w sprawie zjawisk paranormalnych zagląda do tak zwanego Domu Diabła. Według Ronana rezydencja milionera zbudowana w latach dziewięćdziesiątych miała być zamieszkana przez rodzinę, która zmarła przed jej ukończeniem. Po pierwsze, mimo że rezydencja jest opuszczona, prąd nadal jest podłączony. Podczas wędrówki po domu słyszą oni niewidzialne głosy, ale to pentagram w jednym z pokoi sprawia, że zatrzymują się.
Umieszczają podkładkę R E M w środku i zaczyna szaleć. Czy coś złowrogiego mieszka tutaj? Na pewno tak to wygląda. Co tu się dzieje? Musiała istnieć historia wyjaśniająca obecną sytuację. Co jest interesujące w tym obrazie, to straszna postać, którą prezentuje. To, co tu widzimy, jest czymś więcej niż tylko przerażającym. Obraz ten jest obecnie popularny w hindijęzycznej społeczności YouTube. Natknąłem się na to na popularnym kanale YouTube, który tworzy treści w tym języku i chciałem się tym z wami podzielić. To świetny przykład na to, jak unikalne elementy horroru można znaleźć na całym świecie, każdy z własnym zwrotem akcji. Więc co myślisz, że to jest? A co ważniejsze, czy myślisz, że to prawda, czy tylko sprytny efekt? Daj mi znać w komentarzach poniżej. Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś tak daleko, dlaczego nie polubisz tego filmu i nie zasubskrybujesz w ciągu najbliższych pięciu sekund, ponieważ co tydzień wrzucam cztery nowe straszne filmy? Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, to przejdź na mój Instagram pod adresem Dylan is chillin I T i naciśnij przycisk obserwuj, aby się dowiedzieć. Ten wpis to trzyczęściowa historia o duchu. Adam opublikował pierwszy klip w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pokazuje szafkę, która ma własny umysł. Jedna z szuflad ciągle się otwiera i z hukiem zamyka. Następnie z góry spada jakiś przedmiot, strącając ramkę ze zdjęciem i inny obiekt na podłogę. Ale to dopiero początek działań tych poltergeistów. W drugim klipie, opublikowanym w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez Weird and the Bizarro News, puszka z napojem na blacie delikatnie się przesuwa. Później przesuwa się po blacie i obraca się aż do końca. Następnie zaczyna podskakiwać. Kolejny przerażający klip pokazuje laboratorium komputerowe, w którym kilka krzeseł biurowych działa samoistnie. Krążą po laboratorium, kręcą się, a potem naprawdę pędzą przez podłogę. Czy uwierzyłbyś w te zdarzenia, gdyby nie zostały nagrane? Materiał wideo sugeruje, że mimo naszych przekonań, nasza wiedza jest ograniczona.